Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony M4ttez, a to kolejny odcinek Cities Skylines. Dzisiaj w planach mamy budowę wreszcie strefy przemysłowej, żeby się pozbyć tego syfu tu BSB i w ogóle. Miasto płacze, bo co? Bo nie ma wykształconych pracowników, jak nie ma? Niech się kształcą, kurde, no. No, tu uciekają, idźcie. No, na wasze miejsce już ktoś inny. Prędzej czy później będzie trzeba postawić wreszcie ten uniwersytet gdzieś tu jakoś ładnie. Poza tymi tam w centrum też powinien coś być, nie? Dobra, zatem my się bierzemy, tam to zostawiamy, a my się bierzemy za budowę tej strefy przemysłowej, kurde no. Może dobrać zjazd, to tu będzie... Ale dobra, jakieś przyspieszenie te sprawy. Lecimy.
Okej, no i po walkach wielkich z całą tą strefą teoretycznie coś udało nam się stworzyć. Pozostaje jeszcze pozaznaczać rzeczy, tu w sumie biura na potrzeby tego tutaj regionu sobie powstaną. A tak to wszędzie, oprócz tamtego miejsca, w którym jeszcze nie wiem dokładnie co będzie, czyli tutaj. Tu już wszędzie można przemysł zaznaczyć i myślę, że ta strefa przemysłowa wystarczy nam na trochę. Mam taką skromną nadzieję, że nie będzie tak źle. Tu potem jeszcze kolej dojdzie, dlatego też jest tam ta droga wypuszczona. Powiedzmy, pewnie nie jest woda doprowadzona, no bo jak żeby inaczej. Dobra, już jest. Tutaj jeszcze miała być droga wyprowadzona, także sobie wyprowadzę ją już przy okazji. Dobra, myślę, że jak zrobię to tak. Dobra. Myślę, że taka lekko załamana dróżka tu sobie może być. Nie ma prądu, tak, oczywiście wiem, że nie ma prądu, przecież widać. Przyspieszmy to, tu może im damy jakieś w sumie sklepy, nie? Typu skocz, chociaż tutaj to nie. Potem tam mniej więcej, Boże, jaki tu jest ruch, jaki tu będzie ruch. No i tutaj to, co się gliczuje, ale trudno. Muszą przeżyć.
I dobra, zakłady nam się zaczynają tu budować. Jeszcze bardzo ważne rzeczy, o których bym zapomniał. Dobra, na razie wszystko jest, co jest potrzebne, czyli jakąś klinikę bym tu postawił. Chociaż bardziej takie coś by mi tu pasowało. Na przykład w tym miejscu. Raz. Chyba Skype. Mniejsza z tym. Na przykład w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Dobra. Karetkę mają. Teraz jeszcze jakiś komisariat policji może być w sumie ten. Na przykład tutaj. No i oczywiście straż pożarna. Straż pożarna może być nawet trochę większa. To jest na lotnisko, a myślę, że ta może być. I ją można nawet postawić gdzieś. Obejmie? Obejmie. To tutaj niech sobie stoi. Też wygląda trochę jak lotniskowa, ale to tam do przemysłu też może być w sumie tak, nie wygląda źle. No. Zobaczmy, jak nam się to wszystko tu sprawuje. No i właśnie ten skręt tutaj bym chciał. Jednak go muszę... Nie to, tylko to. Tu mi się nie pasuje, że to będą tu skręcać. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mam nadzieję, że to i tak będę pewnie... <clears throat> Przepraszam, będę pewnie siedział tutaj jeszcze później i ogarniał, jak to tutaj wszystko wygląda, jeśli chodzi o ruch. Zresztą no na razie niby dają radę. Także myślę, że jest ok. Nadamy sobie przy okazji dzielnicę, skoro tu jesteśmy. Nie, nie podoba mi się nazwa. Też nie. Też nie. O, nie. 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 Jezu, co to jest? Nie. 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 Też nie. Nie. O, może być.
Dobra, dociachciachamy, tak? Przepraszam bardzo, co tu się stało. No, tam było fajnie, to moje. Moje ulubione oksywne na strefę przemysłową, ale to mniejsza z tym. To też może być. Tu już się coś pali, no kurde, no. Dopiero powstało, nie? I już się pali. Przecież. Bo przecież czemu by nie? I nie ma prądu. I to mi się nie podoba. Aha, nie ma prądu, bo się... Nieważne. To powiedzmy, że... Kurczę, gdzie była ta policja, bo muszę pozmieniać te pojazdy. Dziękuję. Mi się to nie podoba. Tu ma być to. Tego nie. Znowu stawiaj nie wiadomo czego. Dobra. To może być, to może być, to i to. I ze straży pożarnej to i to. Dziękuję. No, ruch powinien się kształtować na poziomie takim, że pozwolił tu to ogarnąć w miarę. Mamy tu jakieś fajne coś do postawienia może? Oprócz tych tutaj. Czy szczerze wam powiem, że to się chyba... No tutaj to w ogóle nie wiem po co. No dobra, na razie wyłączymy. Nie ma takiego ruchu, najwyżej się potem włączy, co nie? I coś tu miałem tak zobaczyć, czy jest coś ładnego do postawienia. Pamiętam, że było. Nawet chyba gdzieś tutaj właśnie. Tu jest biznes, tutaj jest. Dobra, postawimy sobie tutaj. Że tutaj to może trochę widoczność być zakłócić, dlatego postawimy sobie tutaj. No bo wiecie, jak tu, tu, tak i tak i tak dalej. I tutaj, że na następnym zjeździe będzie Industrial Park. Tutaj postawimy gdzieś. Jest. I tutaj też możemy sobie postawić. Czemu by nie?
No. I wszystko ładnie sobie jest. Przepraszam bardzo, co to ma być? To? Chcę, bo ja chcę tylko tu mieć... Na pewno nie chcę European. Właśnie, czemu się to takie tu budują? Ja tego nie chcę. Ja chcę takie te zwykłe biura, halo. Proszę państwa, co to ma być? No i dobra, a właśnie wracając, tu będzie dworzec gdzieś, jakoś tory tam doprowadzimy, no i Boże, jakie lagi. Tu widzę, że sobie dają radę, tu mają też jakiś w sumie. No. Myślę, że może być. Dobra, zobaczmy, co tam się jeszcze u nas w mieście ciekawego dzieje. W sumie trochę chcą sklepów, to możemy im tutaj dać. Ok. No i przydałoby się robić pociągi niedługo. Szczególnie towarowe. No kurczę, tak wiem, że nie ma pracowników, spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Tu jest jeszcze dużo miejsc do zamieszkania. Na przykład nie wiem, czemu tu się do końca to nie tego zrobiło, ale okej. Dobra, więc myślę, że byłoby na tyle. Tu jeszcze coś chciałem zrobić. Wiem, co chciałem zrobić. Stop. Tak. I to było tu. Okej. Wszystko jest. To możemy wyciapać, bo jest brzydkie, to też. No.
Myślę, że w momencie jak oni tu potracą pracę, to się przeniosą tam, czy jakoś tak powinno być. W ogóle jeżdżą tędy, jeżdżą tamtędy. A ja nie chcę, no kurde, europejskich, jak to zrobić? Ja rozumiem, że jest europejski styl mapy, ale chyba, że to od tego by było. Zdecydowanie mi się to nie podoba. Nie chcę tu takich biurów. Proszę mi stąd wyjść. Co to w ogóle jest? Ops. Trudno. Nie zobaczę. No i dobra. Myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Ruch sobie tu <clears throat> jako tako radzi. Ładnie tu się zacznie, jak tu będzie. Wszyscy będą jeździć tędy, a tu są dwa pasy. Chociaż myślę, że powinno być ok. Także no. Byłoby dzisiaj na tyle. Mamy piękną strefę przemysłową i ten ruch badziewny. No i dobra. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. No i pa pa.